Zrobię z tych jabłek trzy procent aż. To jest mega dużo.
Dobra. Aha, bo grubcie mi tu wjebał się na stoniary, kurwa.
Te u góry czy te na dole?
Ta, u góry.
Jak ten na te u góry się przyjebał niby?
A przeknokam go sobie po prostu.
Jak się na te u góry wjebał? <laughs> Takie?
No normalnie się wpierdolił gruby.
Ale zobaczę. Ty, on się... Nie wiem. A faktycznie są te u góry.
Weź po...
Jak on ma te u góry?
Dałem mu, żeby kopał na dole.
Czy ty go naprawdę przeknokałeś taki spo... O, dobra, nie, myślałem, że jest awkiem.
Nie.
Myślałem, że był awkiem. <laughs>
Ja tu chcę ogarnąć kopanie na awku, a nie.
Yy, żelazo jest tam w moim piecyku, to możesz sobie wziąć.
No co ty chcesz, kurwa? Wypierdalaj.
<laughs> Do kogo to powiedziałeś?
No do grubcia, kurwa, no nie wiem, co on odpierdala.
Dalej może chcę kopać. <laughs>
Ja tu robię kopanie, a nie.
A nie jakiś wolontariat.
Nie, to nie jest jakiś kurwa Caritas czy coś.
<laughs> Ej, ale w tym lesie szkoda, że nie zbierałeś tych liści, bo tyle mi jabłek leci. Mam już dwa staki.
No co on robi, kurwa? Nie, ja go knokam, wypierdolone mam. Tu i tu, kurwa, kopiesz, tu. Nie, dobra.
<laughs> Tu.
Weź wypierdol z gildii. No nie mogę, kurwa.
Grubcio. <laughs> Suń dupę.
No co ty robisz, kurwa, no? Nie, dobra. No co ty, kurwa, odpierdalasz? Nie, dobra, mam lawę? Dobra, idę po lawę, wyjebane mam.
<laughs> Ej, bo w sumie no faktycznie, ale nie, a my nie mamy fajerki przypadkiem? Mamy fajerkę, zobacz sobie, <laughs> stary.
Aha, nagle lawy nie było, przecież to było, kurwa, trzydzieści skrzynek lawy.
To jest stary, mamy, mamy fajerkę przecież. Tak. Na Kubie, zobacz.
Dobra, ko no to kowadło, nie ma problemu.
<laughs> Chłop się wyjebie.
No nie wiem, wpierdala się jak do siebie.
No co no? A może, ej, a bo pamiętasz, że mówiłeś, bo nie pamiętasz kogo to był pokój, nie?
No i chuj, ale ma kopać, kurwa, na dole.
Napiszę, żeby może do mnie przyszedł do pokoju z tym sami, tak?
No nie wiem, kurwa, idź tam na dół kop.
Ja nie mogę przestać. Ile mam już tego drewna, stary? Sześć staków. O, dwa, jeden. Nie no, nie, nienawidzę tego czatu na CubeHardzie. <laughs> Się dalej z nim walisz? <laughs> Kurwa.
No.
On to kopie, nie.
No kurwa, idź na dół kopać, no.
Ty, a ty przypadkiem jako social media nie możesz rank losować na streamach? W sensie na live'ach?
Nie wiem.
Ileś lajków? No przecież byś miał więcej typa. No weź się napisz tam, do, z kim pisałeś o tych social media. Czy, a jeżeli na tikecie, to po prostu do, nie wiem, do Lukina, myślę, że Lukin ci szybko odpowie. Czy nie możesz ten, to pod koniec live'a wylosujesz go tak tutaj.
Odgrałem go, kurwa. Nie, dobra, kurwa, szkoda czasu, nie chce mi się już. Weź coś zrób z nim.
Nie no dobra, czekaj, mówam go tu na kanał, stary, wyjaśniamy zaraz.
No będę się bił, kurwa, jak dwunastoletni debil, no.
<laughs> Gdzie on siedzi? Jeżeli on na Discordzie nie siedzi, to też się załatwi. On na Discordzie nie siedzi, nie.
No kurwa, zaraz mnie chuj strzeli. No utknął ze mną w klatce, nie rozpierdolę go zaraz.
Grubco, kurwa.
No jeszcze wpadłem w jakąś dziurę jeba, nie mogę. No kurwa, kopiesz tu, kurwa, tu.
Tu, jak do psa, tu siadł.
Tu, kurwa, no. Tu, kurwa, kopiesz, tu. No co mu się, kurwa, dzieje, no? Spierdalaj. Zaraz opuszczam go do pierdala, przysięgam.
Nie no, nie opuszczaj, bo cię dobiją, bo ten, pamiętasz co było na poprzedniej edycji, opuściłeś, bo miałeś klatkę.
No pamiętam, dobra, pierdolę, biję się z nim.
<laughs> Bij się z nim, wal go! Wal go, wal go.
Tylko on dostaje hity większość, bo ja gram z tarczą. <laughs>
<laughs> Biedny grubcio.
No nie mogę, no dobra, weź go, bo mi się już nie chce, kurwa. No wpierdoli się, kurwa, gruby jak do siebie, kurwa, gruby. Wypierdalaj do maka, a nie. Nic po zestaw, kurwa, maty. Ej, jebany sikierę, kurwa. <laughs> Ej, tego się nie spodziewałem po grubym.
O kurde, wyjął siekierę.
Kurwa, jeba. No kurwa, nie mogę, no. Przysięgam, że mu rozpierdolę dzisiaj tego seta.
<laughs> Nocek będzie kopał to kowadło mu na łeb.
Kurwa, jestem zdjął seta, nie, no dobra, on specjalnie ogląda, kurwa, live'a, żeby mnie...
Usłyszał, usłyszał na live, że ci se chce tam zorać. Nie no, grubcio, bo ty nas musisz wejść już.
Dobra, nie chce mi się, kurwa, idź kopać na dole, no.
Weź już idź kopać, no. Grubcio, weź.
On specjalnie...
Bo zaraz cię wywalę, cię... Ty, zaraz jak stoisz bez tego seta, to cię wywalimy z tej gildii, wiesz. Zabiję cię i wtedy dopiero dołączysz sobie. <laughs> Tylko jeszcze po asystę przyjdę.
Gdzie on, kurwa, jest? Gruby mi uciekł, nie wiem.
O, może usłyszał. Stary, Grubcio ma tysiąc sto rankingu.
To na I must kill you cały czas chodzi. Eee, Jezu, nie wiem, nasi się wywalają tego must kill you. On ma topkę pierwszą, ale... Czemu wyjdę dać od kite?
Skąd ma lawę? Zajebał mi lawę, kurwa.
Jaki cwaniak. No co, lepszy chyba. Ej, ale naprawdę, tych jabłek tyle potężnie leci.
Kurwa, no gruby. Giniesz, kurwa, gruby, chuj mnie to obchodzi.
Ej, Pikachu, tepaj się. Masz itemy? Znalazłem yy, ten, sztywno cho- chodzącego tego, jakiegoś fala, stary. Yy, w tym drzewie.
Kurwa, nie mogę.
Tepasz się? Pikachu.
Nie mogę, dobra, idę, pierdolę tego grubego. <laughs> Jebany mi zamurował cały pa... Nie chce mi się już grać. Jebany, kurwa, grubas, nie da się go przesunąć.
Ej, tepasz się?
<laughs> Jak wrócę, mogę nie wziąć na tych stronach.
Nie, już nie, już nie tepaj, bo zblokowane.
No nie wiem, kurwa, dlaczego on nie może po prostu zmienić miejsca, kurwa, kopania, no?
Nie, wbił grubcio grubcio.
Gruby, zmieniasz miejsce z tą miarę.
<laughs> Ale fajna bitka była.
<laughs> Weź mnie, nie wkurwiaj.